Ale Mikołaja przyłapaliśmy. A co Mikołaj tutaj robi?
Dzisiaj daję prezenty dwóm dzieciom, które są rodzeństwem, które w toruńskiej plazie zrobiły najładniejszy list do świętego Mikołaja i spełniam dzisiaj ich marzenia. Dzień dobry.
Mikołaj.
Zobacz.
Naprawdę?
No, zaraz porozmawiamy.
Zapraszamy, Mikołaju.
Zapraszamy, Mikołaj.
No, chodźcie. Chodźcie, a ja mam dla was takie ładne prezenty. Zrobiły się takie ładne rysunki dla Mikołaja, że postanowiłem spełnić wasze życzenia. To zobaczcie może, czy wam się podoba. Tego chcieliście.
Ja się uderzyć.
To nie wiem.
Chodź! A to dla ciebie.
To lokomotywa i wagon.
No ale dla ciebie też jest lokomotywa.
Jaka?
Proszę, taka jaką chciałeś.
Kupa to jest. Mamo, możesz opakować? Pan, to Piotruś.
A czy powiecie coś Mikołaj? Tak? To jest to, co pisaliście w liście do Mikołaja?
Tak.
Dziękuję.
A macie jeszcze coś, zobaczcie. Tutaj masz farmę, zobacz. A ty masz...
O.
A ty zobacz. O, jaki silny jesteś.
Jak to się działa?
Jak to się działa?
O!
Zaraz sprawdzimy.
Możesz to mi opakować? Mamo, proszę odpakować mi.
Tak. <laughs> Teraz mają odpowiedź. Już.
No jak wam się podoba?
Powiedzcie coś Mikołajowi, czy to jest...
Mi się bardzo podoba moje prezent.
Tak? Warto było być grzecznym cały rok?
No właśnie, ja byłem cały lot taki.
Tak. No i dlatego dostałeś takie ładne prezenty i dlatego, że w plazie dałeś taki ładny rysuneczek Mikołajowi.
Pa, mama. No właśnie.
Proszę powiedzieć, co było tematem i dlaczego ta praca zwyciężyła? Co takiego było niesamowitego w tej pracy?
Myślę, że przede wszystkim dużo pracy włożonej przy mojej pomocy przez starszego syna Michała, który sam wykonywał serwetki, używał kleju brokatowego. 3 popołudnia zajęło mu pisanie.
Tak naprawdę list do Świętego Mikołaja piszemy już od 2 miesięcy i żartujemy sobie w rodzinie, że powinnam użyć papieru toaletowego, ponieważ on był tak długi i rozległy. No ale dzieci rzeczywiście były bardzo grzeczne i myślę, że wielka radocha tutaj, na pewno niezapomniane przeżycie.
Co, będziecie się ładnie bawić?
Tak.
Podoba wam się?
Tak, mamy te nasze zabawki.
No wasze, dlatego że zrobiliście taki ładny list dla Mikołaja. To co, usiądziemy razem na chwilę?
Tak.
To chodź.
Najfajniejsze to lejka jest oczywiście Tomek. Henio, Piotruś, Tobit i Szymek i Tuboj.
A powiedz, a co napisałeś w liście do Mikołaja?
A tej lokomotywie ten wagon i tam i tą lokomotywę.